Skręcenia, złamania, zwichnięcia to rzeczy, które niektórym zdarzają się niesprawiedliwie często. Inni przez całe swoje życie nie doznają tego bólu fizycznego i finansowego, ale jeśli chcesz się zabezpieczyć przed bólem finansowym, to jest taka opcja i powiem Wam na przykładzie mojej skręconej kostki, która skręcona była już dwa razy. Wybrałam się do lekarza prywatnie, który wysłał mnie na prześwietlenie prywatnie. Potem musiałam z tym prześwietleniem wrócić. Dostałam receptę na leki, opatrunki, zastrzyki przeciwzakrzepowe i następnie była wdrożona rehabilitacja. Wszystko zostało pokryte przez ubezpieczenie. Gdybym miała jeszcze takie nieszczęście, że trzeba byłoby mi tą, tą kostkę poskładać w jakiś sposób, to koszt takiej operacji też zostałby pokryty. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim bezkosztowym wyleczeniem wypadku, który Wam się przytrafił, to zapraszam.